Witam serdecznie wszystkich na konferencji po meczu Radomiak Stal Rzeszów. Wynik jeden do jednego. Trener gości pan Krzysztof Łętocha, trener Radomiaka pan Janusz Niedźwiedź. Tradycyjnie o ocenę poprosimy najpierw trenera gości, później trenera gospodarzy.
Zakończyliśmy maraton, bo to można inaczej, nie inaczej skwitować to, że gramy tyle pięć meczy pod rząd, to, to naprawdę jest wyczyn dla na pewno nie każdej drużyny bardzo, bardzo duży i dla mojej drużyny było to duże wyzwanie. Natomiast cieszymy się z punktu, bo trzeba też powiedzieć, że dopisujemy do naszego skromnego dorobku ten punkt i uważam, że, że pomału, pomału chcemy zabezpieczyć sobie to utrzymanie przed końcem tej rundy. Będzie jeszcze ciężka walka z tymi zespołami, którymi, którymi walczymy o utrzymanie i, i, i na pewno ten punkt cieszy. Natomiast z przebiegu gry powiem tak, że jechaliśmy jeszcze chyba te piętnaście minut pierwsze w autobusie, bo na pewno Radomiak był w tych piętnastu minutach pierwszych drużyną zdecydowanie lepszą. Ukoronował to strzeleniem bramki. Później jak żeśmy się już obudzili po uderzeniu w poprzeczkę mojego zawodnika po rzucie wolnym, zaczęło to poprawnie wyglądać. Trzeba pochwalić chłopaków za zaangażowanie, walkę. Na pewno, na pewno teraz tydzień, tydzień jakiegoś tam wypoczynku, choć to wypoczynek, tak można powiedzieć w cudzysłowie. Uważam, że mecz, mecz nie był porywającym widowiskiem, natomiast każda z drużyn dążyła do strzelenia bramki. Na pewno gdybyśmy mieli więcej mocy przy stracie zawodnika e, u gospodarzy po czerwonej kartce, można było się pokusić o walkę o trzy punkty, ale mamy jeden i też z tego jesteśmy zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję, proszę pan Janusz Niedźwiedź.
Przestawcie mikrofon. Mikrofon przestawcie.
Proszę.
Zgadza się, w pierwszej połowie, w pierwszych piętnastu minutach byliśmy zespołem lepszym. Po strzeleniu bramki oddaliśmy trochę inicjatywę, chociaż mieliśmy właśnie dominować i dalej grać to, co graliśmy przez piętnaście minut. Natomiast w drugiej połowie końcówka już należała do nas. Mieliśmy dwie sytuacje, jedną bramkę, którą sędzia nie uznał. Zdobyliśmy, do tego były dwie sytuacje, które mogły zakończyć się bramkami, wręcz powinny się zakończyć bramkami. Myślę, że jednak Stal tutaj miała sporo szczęścia i, i bramkarz wybronił im szczególnie tą jedną sytuację, gdzie, gdzie dobijaliśmy dwu, dwu, dwukrotnie. Żałuję ogromnie, że nie wygraliśmy. Chcieliśmy wygrać. Ostatnie zmiany także były ofensywne. Wpuściłem napastnika, wpuściłem środkowego obrońcę, który miał walczyć w, z przodu w ostatnich minutach o, o te górne podania i, I to było po to zrobione, że nie zadowalałem się tym punktem i, i chciałem, żebyśmy nawet kosztem jakiegoś drobnego ryzyka zagrali ofensywnie i wygrali ten mecz. Myślę, że jednak z perspektywy całego meczu i sytuacji, które były, to jednak my powinniśmy ten mecz zakończyć może skromnym jakimś jednobramkową yy, przewagą i, i powinniśmy ten mecz wygrać, natomiast no, zdobyliśmy punkt i, i teraz trzeba jechać do Elbląga i zrobić wszystko, żeby w Elblągu wygrać. Jeszcze na koniec chciałem podziękować tutaj ludziom, którzy doprowadzili dzisiaj to boisko, mimo że ono jest w bardzo złym stanie i, i, i sami panowie widzicie, że to nie jest to co w Płocku czy w Łowiczu, gdzie można tą piłkę kulać. Tu niestety prowadzi się piszczelami, natomiast i tak im dziękuję, ponieważ przyszli w niedzielę, prosiłem ich, żeby od rana zlali boisko i oni to zrobili, także yy, kosili, naprawdę nawozili wiadrami. Zlali dzisiaj wiele godzin to boisko, żeby ta piłka troszeczkę szybciej krążyła, ponieważ no, tak, taką grę będziemy preferować, więc liczyłem, że właśnie to boisko jeszcze bardziej dojdzie, natomiast no, no, na, na tą chwilę przygotowali optymalnie. Także dziękuję i ukłony dla tych wszystkich, którzy pomagają Radomiakowi.
Są jakieś pytania z sali?
Panie trenerze, co się dzieje z Piotrkiem Kornackim? Po pana przyjściu, no chłopak jakoś nie, nie może dostać szansy grania. A dzisiaj trochę ta dziwna zmiana Dubiny na lewej pomocy, gdzie mamy lewonożnego, bardzo dobrego zawodnika.
Hmm. No powiedziałem właśnie, yy, że Dubina wszedł po to, że na ostatnie minuty, w ostatnich minutach tych pięciu, sześciu, czterech yy, gramy dłuższym podaniem. I Dubina miał walczyć w środku ataku. Nie robił tego, natomiast yy, miał walczyć w środku ataku o, o te górne podania. Miał je strącać głową. Dlatego była ta zmiana, a nie Kornackiego. Natomiast czwartej zmiany już nie mogliśmy dokonać. To nie było przypadkowe, że, że Dubina wszedł na lewą pomoc. On miał wejść na lewą pomoc, miał grać w defensywie na lewej pomocy, natomiast gdy tylko przechwyciliśmy piłkę, miał natychmiast zbiegać w środek ataku. Miały te piłki, zresztą widział pewnie pan, że były kierowane właśnie w środek, tylko tam Wnuk nie mógł walczyć z tymi środkowymi obrońcami i właśnie Dubina miał tam wchodzić. No niestety nie robił tego, już w szatni rozmawiałem z nim, on po prostu nie zrozumiał widocznie albo, albo gdzieś tam się po prostu zagapił, no i dwa razy nie wszedł w, w pole. Dlatego, a z Kornackim nic się nie dzieje, po prostu każdy walczy o, o miejsce w składzie. No, na razie on przegrywa rywalizację i, i Wnuk, który niedawno nie łapał się na ławkę, w ostatnich treningach dwóch wyglądał bardzo dobrze, dlatego dzisiaj dostał szansę i, i mogę od razu powiedzieć, że naprawdę fajnie wykorzystał. Ja nie patrzę na nazwiska, patrzę na formę zawodników na treningu. Jeszcze wszystkich nie poznałem do końca, więc jeszcze chwilę poczekajmy, natomiast no, z tego, co obserwuję na treningu, to no, Wnuk prezentował się lepiej niż Kornacki.
Dziękuję. Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy serdecznie.
Dziękuję. Dzięki.